Ze wzgórz Częstochowy rozlega się dzwon, gdzie Polski Królowa łaskawy ma tron. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo, Częstochowska, Panno Maryjo. Króluje w tym grodzie od wielu już lat i słynie cudami na cały ten świat. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo, Częstochowska, Panno Maryjo. Szli do niej królowie, hetmani i lud, po zdrowie i dolę, i pokój, i cud. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo, Częstochowska, Panno Maryjo. Gdy klęska, pogoża, nieszczęście i noc zawisły nad Krajem z obrazu szła moc. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo, Częstochowska Panno Maryjo. Gdy rycerz pohańca w śmiertelny bój brał, to ryngraf Maryi go bronił od strzał. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo, Częstochowska Panno Maryjo. Skąd obraz pochodzi, wie tylko sam Bóg, że w mieleckim zamku tak mówi wieść czar. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo, Częstochowska Panno Maryjo. Jak szczęśliwa Polska cała, w niej Maryi kwitnie chwała. Od Bałtyku po Szczyty, kraj nasz płaszczem jej okryty. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza Częstochowska. W Częstochowie tron swój wzniosła, czysta można i wyniosła. Tyś najmilsza z matek ziemi, cierpisz razem z dziećmi swymi. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza Częstochowska. Tyś z cudami zajaśniała, swoje serce nam oddała. Ludu Polski drogie dziecię, masz po matkę szczęście błogie. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza Częstochowska.
Tyś wielką chlubą naszego narodu. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Święta Jego góra, wspaniałe wzniesienie, radością jest całej ziemi. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Co usłyszeliśmy, to zobaczyliśmy w mieście Pana zastępów, w mieście naszego Boga. Bóg je umacnia na wieki. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Rozważamy, Boże, łaskawość Twoją we wnętrzu Twojej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Obejdźcie Syjon dookoła, policzcie jego wieże, aby powiedzieć przyszłym pokoleniom, że Bóg jest naszym Bogiem na wieki. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Bądź pozdrowiona łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.